Najpierw kawał. Ale było dość wesoło, więc zastanawiam się, może po prostu przejdę do nudnych rzeczy. Co myślicie? <laughs> Jasiu i Albert Einstein lecą samolotem. I Albert Einstein wychyla się do Jasia i proponuje: Jasiu, zadaj mi pytanie. Jeśli nie będę znał odpowiedzi, to y, zapłacę ci, a jeżeli potem ja ci zadam pytanie i ty nie będziesz znał odpowiedzi, to ty mi zapłacisz. A Jasiu mówi, no chybaś głupi, nie ma mowy. Ale Einstein mówi, a, ale ja ci zapłacę pięć tysięcy dolarów, a ty mi tylko piątkę. Jasiu pomyślał, myśli, no dobrze, zgadzam się. I Einstein mówi, jaka jest odległość Księżyca od Ziemi? I Jasiu, o, o, no. No i wyciąga portfel, płaci piątkę. Einstein mówi, no, no to teraz ja. A Jasiu mówi, co wchodzi na górę po trzech nogach, a schodzi po czterech? I Einstein tak patrzy na niego. Wyciąga tablicę, rysuje, szkicuje. Samolot już ląduje powoli. A rzuca tą tablicę o ziemię i mówi, no, no dobra. Wyciąga portfel, liczy. Pięć tysięcy, daje mu. Jasiu, jaka jest odpowiedź? A Jasiu, piątka. Nie wiem. <laughs> Przejdźmy z takim dobrym humorem do kolejnej y, propozycji, <laughs> którą dla was przygotowaliśmy. Y, więc mamy już, o, mamy slajdy, super. Y, a nie mam za to pilota, żeby je przełączyć. Y, w każdym razie, poznaliście już księdza Malona, który jest tutaj na slajdzie. Y, I myślę, że wiele takich pytań by powstało po tym wszystkim, co powiedzieliśmy o tej propozycji, czyli o Bożej renowacji. No ale co mam zrobić dokładnie? To wszystko takie piękne, tu jakieś klucze, tu jakieś schematy, jakieś propozycje, ktoś chce mi pomóc, mówi, że to za darmo wszystko w ogóle. No ale co ja mam zrobić tak naprawdę? Więc e, pierwsza rzecz to, to już to, co powiedziałem. Na początku zachęcam, żeby wszyscy poszli do swojego proboszcza <laughs> i powiedzieli mu, że jest, y, jest coś takiego i że to nie, nie, nie wymaga wiele czasu. Y, że są inni proboszczowie, którzy mają podobne problemy, takie jak on, i którzy też szukają rozwiązania, że są pewne modele, pewne, pewne schematy, które, osób, którym już się udało coś zrobić, które chcą się podzielić tym razem z nim.
I że to jest coś dla niego. Ten Kickstart, to o czym powiedział ksiądz Malon, to jest właśnie taka grupa, powiedzmy mała, mała grupka dzielenia, tak jak znamy je z Alfy, znamy je z różnych rekolekcji, z różnych takich wydarzeń, tylko y, która ma pomóc księdzu, y, księdzu proboszczowi, który jest najbardziej właśnie taką osobą, od której się najwięcej wymaga, nie żeby on coś kolejnego zrobił, tylko żeby on usiadł razem z innymi osobami, które mają wiedzę, mają doświadczenie i chcą pomóc mu, chcą się razem z nim podzielić. Na tym polega właśnie ten Kickstart, czyli w ramach Bożej Renowacji ta grupa formacyjna dla księży. Tak, to nie jest dla świeckich liderów, nie chodzi o to, żeby znów lider świecki poszedł na jakieś szkolenie, chodzi o to, żeby księdzu proboszczowi pomóc, żeby pokazać mu, że wiele rzeczy da się zrobić niewielkim wysiłkiem. Kickstart to jest coś, gdzie otrzymujemy właśnie takiego prowadzącego, takiego trenera, który ma duże doświadczenie, który pomógł parafiom w różnych zakątkach świata, zna różne problemy, ma jakieś podstawy właśnie, które zostały wyciągnięte z tego programu i on chce słuchać i pomagać, poprowadzić. I oczywiście to dzieje się nie na żywo, bo nie chcemy, żeby ksiądz proboszcz poleciał gdzieś <laughs> do Kanady i, i wrócił i dopiero wtedy coś się w ogóle zacznie w parafii dziać. Chcemy, żeby to było jak najłatwiejsze, jak najprostsze, więc to wszystko dzieje się y, przez internet. Nie płacimy za to nic. Wystarczy po prostu się zapisać i to jest dosłownie kilka spotkań. Każde trwa dziewięćdziesiąt minut, więc nawet e, nasz proboszcz nie zauważy tego, <laughs> powiedzmy. Zauważy oczywiście, ale to nie jest aż tak wymagające, jak powiedzmy, nawet jak Alfa, tak, która wymaga jedenastu spotkań i, i tego, żeby wyjść z domu, gdzieś przyjść. Staramy się, żeby to było jak najprostsze, yy, dlatego że to, co przede wszystkim chcemy zrobić, to nie dodać kłopotu, tylko po prostu pomóc i pokazać jakieś doświadczenie, jakąś mądrość, która yy, właśnie w Bożej renowacji jest, jest zawarta. Yy. Tu można sobie zobaczyć właśnie tak skrótowo, jakie są tematy tych sześciu spotkań. Yy, Można właśnie przeczytać tak dla tego, kto chce, ale zapraszam was bardzo serdecznie, żebyście, jeżeli macie te ulotki, które w kopertach dostaliście, to tam jest więcej informacji. Jest link, przez który można się zapisać, albo który można podać swojemu księdzu, powiedzieć, że tutaj można się zapisać. My przekazujemy to bezpośrednio właśnie tam do osób, do tych trenerów, którzy później ustalają razem z kilkoma księżmi, którzy się razem łączą w grupę, jakiś dogodny termin i raz na dwa tygodnie sześć razy spotykają się, żeby o tym porozmawiać. Porozmawiać o tym, co jest największym problemem w parafii, czy jest jakiś sposób, żeby zrealizować te trzy klucze, żeby sprawić, żeby ewangelizacja zaczęła być ważna w parafii, żeby wyszkolić jakichś liderów, żeby oni mogli stanowić pomoc tam na, na parafii. I to tyle. To jest naprawdę, tak jak powiedziałem, ten wcześniejszy kawał, to jest bardzo proste. Czasami proste rzeczy są dobrym rozwiązaniem i myślę, że to, co chcemy zrobić, to właśnie nie pokomplikować sprawy, ale po prostu zachęcić i udzielić pomocy. Tak? Bo rzeczywiście ta posługa Boża Renowacja jest nastawiona w stu procentach nie na zyski, nie na jakieś przekonanie do jakiejś idei, tylko na pomoc po prostu. To, że jest potrzeba, to wszyscy wiemy i to jest po prostu jakieś źródło pomocy potencjalne. Więc zachęcam, żeby zastanowić się nad tym. Do księży, którzy są tu obecni, bardzo zachęcam, żeby spróbować. Nie wymaga to wiele czasu, nie wymaga to dodatkowych kosztów, więc bardzo zachęcam. I myślę, że to może być ogromne bogactwo. Takie jest nasze marzenie właśnie w Alfie, żeby udostępnić to narzędzie, dlatego że wierzymy w to, że to jest bardzo dobry krok dla Kościoła w Polsce też, bardzo dobre narzędzie dla Kościoła w Polsce i nie mogliśmy w to uwierzyć, jak je znaleźliśmy, że jeszcze tego nikt tutaj nie zrobił. Chociaż tak to jest popularne w wielu miejscach, gdzie się Alfę robi. I dlatego chcemy bardzo tego zachęcić, bo wierzymy, że owoce mogą być bardzo duże. Już mamy dwadzieścia, dwudziestu księży już mamy zapisanych do, do tych grup formacyjnych dla księży i będą niedługo, zaraz po tej w zasadzie konferencji będą ruszać pierwsze grupy. Więc jeżeli jeszcze ksiądz, który tutaj jest obecny jakiś, nie jest zapisany, bardzo zachęcam. Jeżeli wy przyszliście tu z jakiejś parafii i wiecie, że ksiądz proboszcz w waszej parafii też szuka jakiejś pomocy do tego, jak tą alfę poprowadzić, albo jak w parafii sprawić, żeby ta alfa odniosła sukces, to to są właśnie narzędzia do tego. Także bardzo dziękuję, bardzo zachęcam. Wszystko jest na tych ulotkach, które dostaliście w kopercie na ten temat. I na stronie internetowej oczywiście. Zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do wzięcia udziału.